Mówiłem wcześniej, że taką ideą Kościuszki było powstanie ludowe, był udział mas chłopskich w insurekcji. Aby zachęcić polskich chłopów do udziału w powstaniu, siódmego maja w Połańcu Kościuszko wydał uniwersał. Jakie były najważniejsze postanowienia tego uniwersału? Wolność osobista dla chłopów, prawo przenoszenia się z miejsca na miejsce pod warunkiem spłacenia długów i podatków, nieusuwalność zużytkowanej ziemi, zmniejszenie pańszczyzny mniej więcej o połowę, likwidacji władzy sądowej pana nad chłopem. Chłop mógł zaskarżyć pana pod sąd dozorcy. Dlaczego Kościuszko zmniejszył pańszczyznę, a nie zlikwidował jej całkowicie? Bo był realistą, był człowiekiem umiarkowanym. Zdawał sobie sprawę z tego, że decyzja o likwidacji pańszczyzny mogłaby zostać odrzucona przez szlachtę, a powstanie opierało się przede wszystkim na szlachcie. Wybrał więc wyjście kompromisowe, takie, które poprawiało los chłopa, ale było do zaakceptowania przez szlachtę. Uniwersał połaniecki jest takim ważnym elementem polskiej historii myśli politycznej, myśli prawnej, chociaż nie przyniósł oczekiwanych rezultatów. Napływ ochotników chłopskich do wojska był dużo mniejszy niż liczył Tadeusz Kościuszko. Z czego to jednak wynikało? Po pierwsze wynikało to z tego, że chłopi nie mieli świadomości narodowej. Tą świadomość narodową polscy mieszkańcy wsi nabędą po wielkim wysiłku i wielkiej pracy dopiero pod koniec dziewiętnastego wieku, na początku wieku dwudziestego. Większość chłopów nie uważała się za Polaków. Większość chłopów uważała powstanie za pańską wojnę. Większość chłopów była nieufna. Był mur niechęci, nieufności między chłopem a szlachcicem, między chłopem a osobami wykształconymi. Drugi powód był taki, że to powstanie było krótkie, że było mało czasu, aby ten uniwersał rozpowszechnić, aby go spopularyzować. A trzeci powód był taki, że był kłopot z jego egzekwowaniem, że często się zdarzało, że mimo iż uniwersał połaniecki mówił o zmniejszeniu pańszczyzny, to szlachta zaganiała chłopów do odrabiania pańszczyzny w starym, dużym wymiarze. Uniwersał połaniecki nie przyniósł więc tego rezultatu, na jaki liczył Tadeusz Kościuszko, ale stał się ważnym elementem polskiej historii myśli politycznej.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.